Dzień dobry, Natalia Świętoń. Zapraszam na najnowszy i już w pełni wiosenny przegląd najciekawszych wydarzeń Telewizji Brzostek. W dzisiejszym programie o lekkoatletycznych przeszkodach zmontowanych w trójboju i czwórboju atletycznym. Znajdzie się również coś dla miłośników rajdów samochodowych, czyli SuperSprint o Puchar Burmistrza w Brzostku. Na chwilę przeniesiemy się też w miejsce, które na jeden dzień zamieniło się w kolorową, pachnącą wyspę kwiatową. Trudny, czy może to tylko tak zwana bułka z masłem? Dowiemy się, jak spisali się uczniowie klas ósmych, rozwiązując test języka angielskiego na gminnym szczeblu. Znani czy nieznani? Posłuchamy o ludziach, o których pamięć przepadła, ale uczniowie Zespołu Szkół Kształcenia Rolniczego imienia Jana Pawła drugiego w Brzostku postanowili nam tę pamięć odświeżyć. Posłuchamy również o inwestycjach na brzosteckim cmentarzu parafialnym, a także wypłyniemy na falę beztroski i radości, po której od kilku dni dryfują nasi najmłodsi. A mamy tu na myśli oczywiście Dzień Dziecka. Skok w dal, rzut piłeczką palantową, bieg krótki, a może bieg długi. Kto z Was pamięta jeszcze te sportowe wyzwania? Uczniowie szkół podstawowych w naszej gminie właśnie je sobie przypomnieli. Sprawdźmy, jak im poszło.
Znajdujemy się na terenie stadionu sportowego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Brzostku. Dzisiaj rozgrywane są zawody Mistrzostwa Gminy Brzostek w trójboju lekkoatletycznym. Startują dzieciaki ze szkół gminy Brzostek do, do czwartej klasy, dziewczynki i chłopcy.
Jak im dzisiaj poszło?
No bardzo dobrze, niektóre dzieciaki mają fajną zabawę przy tym, to jest bardzo ważne. Te zawody są organizowane w celu wyłonienia naj, najlepszych zawodników z terenu gminy, które będą dalej uczestniczyć w kolejnym etapie rozgrywek, czyli na szczeblu powiatu.
W sportowym wyzwaniu zmierzyły się dzieci szkół podstawowych z naszej gminy. Jednego dnia odbył się trójbój lekkoatletyczny dla uczniów klas czwartych i młodszych, a kolejnego dnia pracownicy O S I R u wraz z kierownikiem Andrzejem Pienkosiem przygotowali konkurencję w czwórboju dla uczniów starszych klas. Jak ci poszło już do tej pory? Jak ci idzie?
No, nawet dobrze.
Okej, z czego jesteś najlepsza? Z czego najmocniej się czujesz?
Y, wydaje mi się, że skoku w miarę dobrze.
Okej. A skok już y, był, czy dopiero?
Dopiero będzie.
Okej, no to trzymamy kciuki. A koleżanka z czego najlepiej się czuje?
Ja?
Chyba też skok w dal, albo właśnie rzut tą piłeczką balantową.
Okej, no to też trzymamy kciuki. A powiedzcie dziewczyny, czy długo pracowałyście jeszcze, żeby się przygotować do tych zawodów?
No nie, no, nie za dużo, ale się spotykałyśmy po lekcjach.
<laughs> A chłopaki wy, jak wam poszło? Jak poszedł skok?
Tak średnio.
No tak średnio.
Średnio mogło być lepiej, tak? Czyli co, trzeba jeszcze potrenować trochę, tak? Żeby w następnym roku poszło lepiej, nie?
Tak.
Okej, super. A z czego jesteście najlepsi, najmocniejsi?
Bieg na sześćdziesiąt.
Bieg na sześćdziesiąt
O, obaj chórem, super. No to trzymamy za was kciuki. Powodzenia, chłopaki. Z której dyscypliny udało się najlepiej, najwięcej z siebie dać?
Rzut, w, skok w dal.
A, skok w dal. I ile się udało skoczyć, Natanek?
dwieście.
O, co pięknie, brawo, piękny wynik. A kolega tutaj jak ma na imię?
Adrian Kapłański.
Okej, i z czego jesteś najlepszy?
E, ze skoku w dal.
czternastego maja odbył się również rajd samochodowy, czyli SuperSprint o Puchar Burmistrza Miasta Brzostek. Tym razem impreza odbyła się w Smarżowej.
Składam serdeczne podziękowania za naprawdę wielką pomoc, którą udzieliliście nam tutaj, bo i wynajęcie szkoły podstawowej i, i udostępnienie, udostępnienie pięknej trasy, bo naprawdę uważam, że trasa chyba najlepsza w tym sezonie będzie. Myślę, że nas nikt nie pobije, także bardzo serdecznie dziękujemy. Gratulacje.
Moment, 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 moment.
A może teraz ręce na dół.
Super.
W tym roku wiosna przychodziła do nas bardzo małymi krokami, powoli oddając całą paletę barw naszej wspaniałej przyrodzie. Ten właśnie proces burmistrz Brzostku postanowił trochę przyspieszyć. A może tylko dodać naszym ogródkom o kilka kolorów więcej? Co pani tutaj przygotowała na dzisiejszy jarmark kwiatowy?
Na dzisiejszy jarmark przygotowałam tradycyjnie kwiaty, które produkuję już od prawie trzydziestu lat. Są pelargonie, są surfinie, no i przede wszystkim zawsze co roku musi być coś nowości, więc takie też mamy.
Okej, czy praca przy takich pięknych okazach wymaga wielkiego wkładu, czy mniejszego? Jak to wygląda?
Bardzo, bardzo dużego wkładu, bardzo dużo pracy, wysiłku. To jest produkcja praktycznie od zimy i naprawdę teraz jeszcze w tych czasach, jakie mamy, no to koszty są bardzo ogromne.
Dzisiaj przygotowaliśmy kompozycję w szkle, w donicach. No i nasz absolwent nas zaszczycił swoją obecnością ze swoimi krzewami ze szkółki.
Dzisiaj służymy doradztwem w zasadzie w projektowaniu ogrodów, no i jako reklama naszej szkoły, promocja szkoły, zwłaszcza Technikum Architektury Krajobrazu.
No, przygotowałem po prostu taką wystawę troszeczkę swoich krzewów, te, które po prostu większość sam produkuję, niektóre po prostu mam, co nabywam w inny sposób. No i większość po prostu tych krzewów idzie na ogrody, które zakładam, projektuję. No, zajmuję się również też i pielęgnacją ogrodów, doradztwem, no i wszystko, co z tym związane z architekturą krajobrazu.
Tak właśnie kwitł brzostecki rynek trzynastego maja. Kaskady roślin ozdobnych i kwiatów zalewały każdy centymetr placu. Każdy mógł na niego zajrzeć i nabyć roślinę, by ustroić swój dom i ogród. Oprócz tego była możliwość skorzystania z zaplanowania ogrodowych rabat czy tak zwanych skalniaków. Co tutaj się Pani udało już dzisiaj upolować?
No, ja kupiłam sobie dragony, bo są bardzo ładne, takie naprawdę wyrośnięte, zdrowe. Także myślę, że dobry jest zakup i będą się ładnie prezentować w moim y, ogródku.
No właśnie, czyli rano piękny rynek tutaj, a po południu piękny ogródek obok Pani domu.
Tak, w domu, oczywiście.
Super. Czy podoba się Pani pomysł organizowania takich właśnie jarmarków kwiatowych?
Tak, tak, bardzo, bardzo. Nasza tutaj miejscowość nie słynęła z takiego właśnie jarmarku, ale od dwóch lat mamy tu właśnie takie jarmarki organizowane, no i bardzo się nam podoba jako mieszkańcom. Także chętnie przychodzimy.
Co Pani tutaj się już udało, widzę, upolować coś?
No surfinie lekko zwisające, będą idealne na balkon. Tu córka mi pomaga, wybiera kolory.
Super. Jak Pani się podoba taki jarmark?
No bardzo mi się podoba, bo jest duży wybór, e, ceny konkurencyjne, także można coś zawsze e, taniej kupić.
To nie koniec konkursowych zmagań w dzisiejszym programie. Tym razem mowa również o gminnych potyczkach, ale z angielskimi przeszkodami. Czyli poznamy zwycięzców konkursu Master of English. Z jakiej szkoły jesteś?
Y, Ze szkoły podstawowej w Brzostku.
Okej, czy lubisz języki obce?
Mhm.
E, a czy do tego konkursu się długo przygotowywałeś, czy raczej niekoniecznie?
Y, Raczej średnio, teraz egzaminy, tak ściśle, typowo pod konkurs raczej nie.
Okej, a w jaki sposób uczysz się języka? Czy tylko na lekcjach, czy w jakiś inny może jeszcze sposób?
Y, Bardzo często słucham różnych y, filmów, podcastów y, po angielsku.
Z jakiej szkoły do nas przyjechałeś? Jak, jak się nazywasz?
E, Nazywam się Serhii Stogow, przyjechał z ukraińskiej szkoły z Baturyna.
Okej, jak ci poszedł test?
Mm, Test przeszł bardzo ładno, mnie bardzo spodobało. Chcę podziękować Polakom, co e, pozwali na ten test i zrobili e, dzień e, bardzo ładnym.
Okej, czy lubisz języki obce?
Tak, lubię.
A czy przygotowywałeś się jakoś, długo pracowałeś? Jak pracujesz w ogóle nad językiem angielskim?
Tak, e, długo pracowałem z moim korepetytorem e, w Baturynie. E, On jest taki bardzo ładny, to jest kobieta. Chcę podziękować jej za tą pracę, którą, którą ona zrobiła dla mnie, żeby teraz ja stoję gdzieś i mógł to mówić.
Jak przyznali uczniowie, test nie należał do najłatwiejszych. Jednak pozwolił zrozumieć, że obecnie nauka języka angielskiego jest bezwzględnie ważna. W tych niełatwych zmaganiach w kategorii gminnej pierwsze miejsce zajął uczeń szkoły podstawowej w Brzostku Filip Nowak. Natomiast w kategorii goście pierwsze miejsce zdobył Serhii Stochow.
This is a Torum Tracks promo. Unauthorized public performance, broadcast
Gratulujemy zwycięzcom.
Poziom był dostosowany do uczniów ze szkoły podstawowej, głównie na poziomie A dwa z elementami B jeden. Większość uczniów wypowiadała się chyba na ten temat, że był dość trudny. No i też po wynikach możemy tutaj ogólnie tak stwierdzić, że jeszcze należy trochę szlifować więcej ten język angielski w naszej gminie, ale i tak niektórzy osiągnęli bardzo wysokie wyniki.
Dzieciaki chętnie podchodzą do nauki języka obcego, czy jak to wygląda?
Chętnie, ale to też zależy od nauczyciela, czy nauczyciel jest dla nich interesującą postacią, czy potrafi ich motywować do nauki tego przedmiotu. Bo dzisiaj tak naprawdę możemy się uczyć angielskiego na różne sposoby, nie tylko w szkole. Mamy różne aplikacje, urządzenia, kursy językowe. Także też trzeba, trzeba się wykazać dużą dozą <laughs> motywacji w szkole, jeśli jest się nauczycielem, żeby odpowiednio uczniów zachęcić.
Aż czterdziestu czterech wybitnych Polaków, a jednak zapomnianych przez ojczyznę. Wernisaż Znani Nieznani Polacy Światu został przygotowany właśnie po to, by przypomnieć nam wszystkim o tym, jaką rolę ci wybitni Polacy odegrali na obcej ziemi.
Po prostu chodzi o przywrócenie pamięci tych osób, które no, tak wiele zrobiły dla Polski, a tak mało są u nas, u nas tutaj znane. A wystawa została zrobiona razem z Ministerstwem Spraw Zagranicznych. Ten cel jest właśnie taki. Ta wystawa się zresztą jest, może być znacznie większa i są takie środowiska w Polsce, które chcą też pokazać no jakby ludzi, którzy dla nich są ważni, więc można ją po prostu rozszerzać. A ponieważ została zrobiona przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, jest ona na całym świecie. Po prostu jest puszczona, prawda, na, na wszystkie placówki P D F-em, no teraz to jest możliwe. I pokazywana jest, jeżeli dla Polonii, to w języku polskim, a jeżeli dla jakichś innych, prawda, no, dla, dla danej społeczności, no to w języku, który jest tam dla nich aktualny i ważny.
and copying of this work is prohibited.
Tuż po uroczystym otwarciu wystawy przyszedł czas na zapoznanie się z dwudziestoma trzema planszami. Ci wybitni Polacy zapisani na tych kartach byli między innymi inżynierami, lekarzami czy architektami, którzy swoim zawodowym potencjałem przyczynili się do rozwoju państw, w których mieszkali.
Bardzo podoba mi się wystawa, ponieważ dzięki tej wystawie możemy poznać mało znanych Polaków, którzy dokonali wielkich rzeczy w różnych dziedzinach nauki. Również mogą się stać też inspiracją dla tak młodych ludzi jak ja.
Plany inwestycyjne nabrały rozpędu w całej gminie. Począwszy od modernizacji dróg, po między innymi rozbudowę Urzędu Miejskiego i inne projekty. Aktualnie w trakcie remontu jest również cmentarz parafialny w Brzostku. Posłuchajmy, na jakim etapie są prace remontowe. Na jakim etapie jest, co w ogóle jest zaplanowane konkretnie?
Konkretnie zaplanowany jest cały chodnik, wymiana całego chodnika na cmentarzu. Dodatkowo planujemy jeszcze dwa wejścia zrobić tutaj od, no, po lewej mojej stronie. Być może kiedyś uda się nam w pobliżu cmentarza zrobić parking, więc też łatwość by była dojścia do cmentarza z różnych stron, nie tylko tymi trzema wejściami, które obecnie mamy. Także na, no taki mamy plan, żeby dokończyć już rozpoczętą alejkę na cmentarzu.
A co na ten moment już udało się zrealizować?
To na dzień dzisiejszy, no to to co widać, zamontowaliśmy słupy oświetleniowe, bo równocześnie z przebudową chodnika planujemy oświetlenie zrobić na cmentarzu, na całym cmentarzu.
Chodnik to z pewnością długo oczekiwane udogodnienie dla parafian. Natomiast na realizację dalszych planów, jak zapewnia sam proboszcz, musimy jeszcze trochę poczekać. Czy udało się już zgromadzić potrzebne środki i o jakiej kwocie w ogóle mówimy?
W części środków udało się nam ją zgromadzić, natomiast no, dziś trudno jest mówić o kosztach, dlatego że no, sam koszt materiałów jest dość drogi, ale na to, co już jest wykonane, to mamy wypłacone. Te środki, które zebraliśmy, no, wystarczyły.
Na kiedy jest planowa- planowane zakończenie tego remontu?
Wszystko zależy od opatrzności, bo nie tylko od fachowości pracowników, ale przede wszystkim też i pogoda tutaj odgrywa dużą rolę.
Czy w tych remontach jest przewidziany jakiś dodatkowy punkt segregacji odpadów z cmentarza?
Rozmawialiśmy na ten temat, nawet z Urzędem Miejskim. Zobaczymy. No, segregacja w dużej mierze zależy tylko i wyłącznie od samych mieszkańców, bo są śmieci, które, czy odpady, które można samemu zutylizować. Sądzę, że te dwa kontenery przy takim podejściu parafian, takim rzetelnym, wystarczyłyby na te odpady. Czasem bywa tak, no co jest smutne, że przywozi się odpady domowe po różnego rodzaju remontach, nawet budowlanych.
Kto z nas dorosłych nie chciałby choć na chwilę znów stać się dzieckiem? Poczuć tą beztroskę chwili, a codzienne troski odsunąć gdzieś daleko. Takiej możliwości niestety już nie mamy, a jednak chyba w każdym z nas jeszcze dziecko drzemie. Spójrzmy więc, jak z tego wspaniałego czasu korzystają dzieciaki w naszej gminie.
Jak ci się podobają atrakcje?
Fajnie, fajnie.
A co teraz robiłeś?
Yy, ten, yy, biegłem.
I wziąłeś udział tutaj, widzę, w jakimś takim torze przeszkód przygotowanym przez strażaków, tak?
Tak.
Podobało się? Był trudny, czy
No, jakby to powiedzieć.
dałeś sobie radę, co?
No był. No.
Podoba ci, podoba ci się bycie strażakiem? Chciałbyś może kiedyś zostać, czy raczej niekoniecznie?
To już zależy, yy, że będę chciał iść w przyszłości.
Od czego? Jak ci poszło?
Dobrze.
Fajnie. Byłeś jeszcze na jakichś atrakcjach może?
Tak, tam jeszcze.
Na czym?
Na takich drabinkach jeszcze tam.
Byłeś na jakichś atrakcjach już, czy jeszcze nie?
Byłem już.
Gdzie byłeś?
Yy, na dmuchańcach, na, na pistoletach na wodę i w sumie tyle.
Na czym ci się najbardziej podobało?
Na pistoletach na wodę.
O, super. A teraz czekasz w kolejce gdzie?
Do kul do, na baseniku małym.
Podoba ci się tutaj dzisiaj?
Tak, bardzo mi się podoba.
No to super, to życzymy ci super zabawy.
Dziękuję.
Dzień Dziecka w naszej gminie trwa już kilkanaście dni. Każdy jest inny i pełen różnych atrakcji. Nawet te najmniejsze sołectwa starają się, by umilić czas naszym najmłodszym pociechom, a przede wszystkim radośnie go z nimi spędzić. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia za miesiąc w kolejnym wydaniu Info. A już teraz zapraszam do obejrzenia nowego odcinka z cyklu wywiadów telewizji Brzostek. Link widoczny w prawym górnym rogu ekranu.